Cześć, dzień dobry. Zapraszam Was na spacer edukacyjny. Jeśli chcecie, mogę być Waszym przewodnikiem. W czasie drogi będziemy rozmawiali na tematy edukacyjne, a wśród nich te związane ze zmianami, jakie powinny zajść się w polskiej szkole, aby nasi uczniowie chcieli chodzić do niej, chcieli zdobywać wiedzę i nie robili tego z musu. W czasie drogi poznamy różne myśli na edukację, różne sposoby, różne podejścia do edukacji. Poznamy również osoby, które są ważne dla rozwoju edukacji. To tak na początek. Spacer edukacyjny to również możliwość wymiany poglądów, ale będziemy pamiętali, że nie jest to spacer polityczny, że nie jest to spacer religijny i na te tematy nie będziemy rozmawiali. Nie będziemy preferowali danej religii, nie będziemy preferowali danej partii politycznej. W czasie spaceru edukacyjnego porozmawiamy o tym, co możemy zrobić, aby uczniowie, zarazem nasze dzieci i wnuki, a także i my sami, żebyśmy mogli być wszechstronnie wykształceni. Nie chodzi jednak, żebyśmy znali się na wszystkim, bo jest to niemożliwe. Przed wyruszeniem w drogę trzeba poznać się bliżej. W kolejnych filmach przedstawię się w kilku słowach. Zapraszam Was też, moi mili goście, do przedstawienia się w komentarzach. Postaram się, aby ten spacer był ciekawy, nie męczący i wyjątkowy. No to co, ruszamy w drogę? Zapraszam, do zobaczenia na szlaku.